Jakie nowe informacje pojawiły się w sprawie zaginięcia Beaty Klimek? Ekspert nie ma wątpliwości, to mogło zaważyć na całym śledztwie. Sprawa zaginięcia Beaty Klimek wstrząsnęła całą Polską. siódmego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kobieta jak co dzień odprowadziła swoje dzieci na przystanek autobusowy. Wróciła do domu i od tego momentu ślad po niej zaginął. Jej telefon nagle przestał odpowiadać, a samochód wciąż stał na posesji. Od tamtej pory trwa dramatyczne poszukiwanie, jednak, jak alarmuje zaangażowany w sprawę detektyw Arkadiusz Andała, wiele zostało już stracone. Według detektywa działania służb od początku były zbyt powolne i nieprofesjonalne. Przez wiele tygodni sprawa była traktowana jako konflikt rodzinny, a nie potencjalne przestępstwo. To właśnie ten czas mógł być kluczowy w jego opinii. Bezpowrotnie utracono istotne dowody, które mogłyby wskazać, co tak naprawdę wydarzyło się w dniu zaginięcia. Coraz więcej podejrzeń pada na męża zaginionej Jana Klimka, z którym Beata była w trakcie rozwodu. Jan Klimek również ujawnił, że przed jej zaginięciem para miała problemy finansowe związane z niemieckimi roszczeniami. W rozmowie z mediami stwierdził: Pracowałem u Niemca, ale mnie zwolnili. I jestem na niemieckiej kasie chorych. I cały czas czekam na jakieś wynagrodzenie, bo nadal nic nie dostałem. Trudną mam sytuację, ale jakoś muszę sobie radzić. Dodatkowo Jan Klimek zasugerował, że jego żona mogła planować swoje zniknięcie, twierdząc, że miała znaczną sumę pieniędzy z inwestycji na platformie internetowej. Wysunął hipotezę, że Beata mogła wyjechać z nowym partnerem, być może do Niemiec. Jednak rodzina zaginionej nie wierzy w tę wersję wydarzeń. Należy jednak podkreślić, że są to jedynie przypuszczenia Jana Klimka, które nie zostały potwierdzone przez śledczych ani rodzinę Beaty Klimek.